Sprawdzam ten wiralowy przepis na to, jak zrobić kebaba w domu. Występuje często, widzę, pod nazwą Yaprak Kebab. Lecimy. Do mielonej łopatki wołowej dodaję łyżkę jogurtu greckiego, startą cebulę, trochę oliwy i blenduję na jeszcze drobniejszą konsystencję. Dodaję czerwoną paprykę, kumin, sól i biały pieprz, ale czarny też jest ok. Opcjonalnie chili, jeśli chcesz, aby piekło dwa razy. Wyrabiam i widzimy, jak nabrało fajnego koloru. Zrobiłem szybki sos czosnkowy z pozostałego jogurtu i majonezu. Doprawiłem pieprzem, sok z cytryny, oczywiście czosnek i sól. Mięso przekładam na papier do pieczenia, rozprowadzam, przykrywam drugim arkuszem i wałkuję na cienki placek. Drugi raz rozwałkowałbym go jeszcze bardziej. Zawijam w jeden arkusz i do piekarnika na 25-30 minut 210 stopni. Wyciągam, odwijam i mamy domowy kebab, który rwę na kawałki. Podgrzewam tortillę, smaruję sosem i wrzucam płaty mięsa. Pod siebie zapodałem ogórka kiszonego, pomidora oraz cebulę z chili, sokiem z cytryny i kolendrą. Zawijam jak burrito i gotowe.